Rekrutuj, jeżeli Twoja firma płaci za to prowizję. Jeżeli nie płaci za to prowizji, zmień na taką, która płaci. Rekrutujesz, jak już sprzedajesz i masz wyniki, które możesz pokazać. To najbardziej motywuje ludzi do działania. Dodatkowa prowizja zasili Twoje wpływy i nie będziesz musiała pracować tyle, ile wcześniej, a kasa będzie się zgadzać. Rekrutacja to jednak dłuższy proces, także bądź wytrwały i konsekwentny. Jak już pracujesz po 40-60 godzin tygodniowo i robisz wyniki, to zatrudnij osobę do umawiania spotkań. To uwolni Twój czas. Dzięki tylko temu jednemu ruchowi moje zarobki wzrosły dwukrotnie. Uwolniony czas zainwestuj w spotkania z klientami. Samo zatrudnienie appointment settera może przenieść Cię na 10 tysięcy funtów miesięcznie. Tylko powstaje jedno pytanie. Czy już zawsze chcesz tyle pracować? Dopełnieniem tej strategii jest zatrudnienie administratora. Czas, który odzyskasz, możesz poświęcić na to, co przynosi największy zwrot z inwestycji, czyli spotkania z klientami lub po prostu na swoje przyjemności. Czas z rodziną, sport, pasję. To też jest bardzo ważne. Dbaj o równowagę, bo się zajedziesz tak jak ja turbo w moich dwóch samochodach. Podsumowując, na początku robisz wszystko sam i możesz dojść do 10 tysięcy funtów miesięcznie, lecz tego nie utrzymasz, bo się zajedziesz. Także jak już robisz wyniki, to zatrudniasz osoby do pomocy, żeby móc robić więcej tego, co generuje największy zysk, czyli sprzedaży. W efekcie zarabiasz więcej w krótszym czasie. Wtedy dopiero zaczyna się życie, spełnianie marzeń, pasje, a kończy walka o przetrwanie. A o to pewnie Ci chodzi. Zostaw komentarz 10K, a odezwę się do Ciebie i porozmawiamy, jak mogę Ci pomóc osiągnąć ten poziom i na nim pozostać.